Nie wiesz, czy twoje zachowanie w danej sytuacji było asertywne, czy być może agresywne, a być może uległe, obejrzyj ten filmik, bo dokładnie o tym Ci dzisiaj opowiem. Są takie dwa mierniki tego, czy moje dane zachowanie było asertywne. Jeżeli w swoim życiu będziesz te mierniki stosować, to myślę, że zawsze będziesz wiedzieć, jak się zachowałeś i czy to było asertywne. Herbert Fensterheim, taki człowiek, który bardzo przyczynił się do rozwoju całej koncepcji asertywności i takiego porządku w tym temacie, powiedział, że jeżeli masz wątpliwość, czy twoje dane zachowanie było asertywne, czy też inne, czyli agresywne, uległe, bierne, sprawdź, czy po tym, co zrobiłeś, chociaż odrobinę wzrasta twój szacunek do samego siebie, do samej siebie. Czyli zachowałam się, coś się podziało, myślę sobie, może asertywnie, może jednak to było uległe, może to było agresywne. Sprawdź, jak się czujesz. Jeżeli to, co się wydarzyło, jest dla ciebie powodem do satysfakcji, dumy i szanujesz siebie po tym zachowaniu, to masz jedną taką zmienną, jedną wskazówkę, która mówi o tym, że tak, jest to bardzo możliwe, że to było asertywne. Ale czasem to nie wystarczy, bo zrobiliśmy coś, powiedzmy, złośliwego i sobie myślimy, tak, bardzo dobrze zrobiliśmy, mam satysfakcję, że tak zrobiłam. I wtedy można też przemycić w tym swoim zachowaniu coś, co nie jest asertywne, chociaż ten pierwszy warunek jest spełniony. Do tego właśnie dochodzi, dlatego też druga miara. Jeżeli sprawdzasz, że masz dumę, masz satysfakcję, to sprawdź jeszcze drugą rzecz. Sama ze sobą i sam ze sobą zadaj sobie pytanie, jaka była intencja tego, co zrobiłeś. I jeżeli intencja była w kierunku ochrony siebie, jeżeli intencja była w kierunku zadbania o siebie i tylko tutaj na to była uwaga, to znowu jest drugi parametr, który mówi o tym, że tak, prawdopodobnie wobec tego to zachowanie było naprawdę asertywne. Przykład intencji, która pokaże, że jednak nie, to nie o to chodziło, a zrobiłam to dlatego, bo chciałam mu pokazać, nie? Niech się nauczy czegoś. W sensie nauczy, ale to znowu cudzysłów, to znaczy, że to nie było asertywne. Dlaczego? Dlatego, że w polu uwagi, intencji mam drugiego człowieka, bo chciałam coś zrobić, a żeby on się nauczył. Czyli raczej jakaś złość w tym jest, nie? I jakaś pewnie uszczypliwość, która była obecna. Jeżeli masz wątpliwość, czy twoje dane zachowanie było asertywne, sprawdź, czy zwiększa ono chociaż odrobinę szacunek do siebie samego. I po drugie, jaka stoi za tym intencja, czy intencja była dla siebie, czy też czegoś przeciwko drugiemu człowiekowi. Jeżeli szacunek, satysfakcja i duma zachowania jest, super. Jeżeli intencja była ochrony siebie, a nie przeciwko komuś, super. Więc prawdopodobnie to, jak zachowałeś się, było asertywne. Jeżeli temat asertywności jest dla ciebie ważny i chcesz go ze mną poszerzyć, pogłębić, Odsyłam Cię na stronę internetową www.maleszko.edu.pl, gdzie w szkoleniach z rozwoju osobistego znajdziesz zaplanowane na listopad szkolenie pod tytułem Asertywność i zarządzanie stresem w relacjach. Bardzo polecam. Fantastyczny czas, żeby uczyć się budowania dobrych, wspaniałych relacji ze sobą i z innymi. Do zobaczenia.